Jak ktoś rozwija w sobie te zmysły i widzi eter, no wystarczy, że tylko przejrzy dokładnie sobie odbiór ciała eterycznego i od razu te punkty się ładnie pokazują. I teraz jak ktoś jeszcze zna mowę ciała, jak ktoś zna somatykę, no to sobie odpowie już w przybliżeniu, czego szukać. No i jest gotów do popracowania czy ze sobą, jeżeli to widzimy u siebie, czy tam z kimś, jeżeli z kimś pracujemy. Po prostu już wiemy mniej więcej, od czego zacząć. Potem praca, praca z tym człowiekiem, czy nad sobą, resztę już potem rozwinie i prędzej czy później dojdziemy, o co tam chodzi. W związku z tym e, będziemy wiedzieć, co jest grane. Oczywiście e, eter jest szczególną taką formą, taką świata nieprzejawionego, dlatego że eter posiadają prawie wszystkie, wszystkie istoty. Zwierzęta posiadają ciało eteryczne, drzewa posiadają ciało eteryczne. To jest tak czasami...
Wszystkie, chyba wszystkie rośliny.
Tak, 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 tak. Dokładnie, nie? To jest tak, że jak chcecie kogoś przetestować, e, czy widzi ciało eteryczne, jak się chwali, zabierzcie go w nocy do lasu. Jak będzie narzekał, że mu za ciemno, to nie widzi. Dlatego, że kto widzi eter, widzi poświaty drzew. To jest potężny eter. Drzewa żyją po sto, dwieście, trzysta, czterysta lat. Wiecie, ile to jest energii eterycznej? Ile drzewa mają energii? One świecą jak świetliki. Jak widzicie ciało eteryczne, to będziecie widzieli ten drzewa jak świetliki po prostu. Mają tak potężny eter. Latarka wtedy nie będzie potrzebna. Ale tylko dla tych, którzy widzą eter. Jak nie widzą, będzie potrzebna. Spod, a, a wyobraźcie sobie, jaki eter muszą mieć takie drzewa, jak na przykład sekwoje w Stanach. Żyją po dwa tysiące lat. Ile one muszą mieć energii eterycznej. To jest tak potężny eter, że po prostu są takie ilości, że my to jesteśmy przy tym drobiazgiem, że tak powiem, energetycznym. No i teraz na przykład często nie...
I to też dlatego właśnie jak ludzie często przytulają się do drzew, to, je, to się doenergetyzowują, jak są zmęczeni.
Tak, tak, właśnie.
Czy do lasu, jak się idzie na spacer.
Niektórzy właśnie id... Tak, tak, właśnie niektórzy jak idą do lasu, żeby się doenergetyzować, nie? Czyli no co tak naprawdę robią? No troszkę podkradają tej energii lasu, no głównie rośliną. Ale wierzcie mi, tutaj słowo podkradanie jest takim iluzorycznym słowem, dlatego że jak troszeczkę sobie tej energii weźmiecie, to te drzewa, które żyją setki lat, to, to dla nich to jest jakbyście pół kropelki czegoś wzięli po prostu. W ogóle dla nich to jest niezauważalne praktycznie, a nas to do, doenergetyzowuje.
Doładowywuje no bardzo ładnie, nie? Bo często ludzie, którzy lubią to praktykować, to wiedzą, jak się wyjdzie z takiego lasu, to człowiek jest taki ożywiony, dotleniony, doenergetyzowany. No, nachapał się, naładował tą energią, no i zrobiło się miło i przyjemnie, bo trochę odżyliśmy, nie? Odżyliśmy i już, już inaczej się czujemy. Zresztą wszystkim ludziom, którzy się czują zmęczeni, chorzy, często zaleca się właśnie długie spacery gdzieś po lasach i tak dalej, no bo doładowywuje się to, więc to na pewno na nich bardzo dobrze tutaj zadziała. Natomiast nie czuć się winnym, że podkradamy tą energię, las tego nawet nie zauważy, także to jest drobiazg. To tak jakby czuć się winnym, że oceanowi krople wody zabraliśmy. No, on tego nawet nie zauważy po prostu. Generalnie rzecz biorąc, wszelkie zaburzenia w przepływie energii widać właśnie w ciele eterycznym, choć nie tylko, ale nauczymy się to rozpoznawać, właśnie te zaburzenia energii, jak to działa, co może wpłynąć na, na zaburzenie energii, przepływu właśnie tej energii życiowej i dlaczego. Następne ciało, w ogóle świat cały, no to jest świat astralny. To jest jedno, jedna z głównych płaszczyzn, na której robimy bardzo dużo, o ile nie najwięcej. Świat astralny jest światem emocjonalnych wyobrażeń. Niczym więcej, a zarazem aż tyle. Co to oznacza? Że ze świata astral, świat astralny, jakby budulec świata astralnego, to jest coś, co wytwarzamy my, każdą naszą emocją, każdym naszym odczuciem. Nie mylić z uczuciami. Każdą naszą, każdym naszym odczuciem emocjonalnym dokładamy się do funkcjonowania świata, świata astralnego, który po prostu głównie z tych czynników się składa. Jest to również świat emocjonalnych wyobrażeń, czyli wszystkie twory wyobrażeniowe, które są podszyte silnymi emocjami, mniej lub bardziej silnymi, składają się na, na ten świat. Tylko że pamiętajcie również, że to nie jest tak, że to tylko my wytworzymy i cały świat składa się z tego, co my wytworzymy. To, co my wytworzymy, będzie dla nas najsilniej odczuwalne. Natomiast każda żyjąca istota we wszechświecie dokłada się do świata astralnego i trudno powiedzieć, gdzie są jego granice. Dlatego, że ciągle tworzymy nowe emocje, ciągle tworzymy nowe twory wyobrażeniowe, w związku z tym świat astralny rozwija się w postępie geometrycznym i on cały czas się rozwija, w związku z tym co jakiś czas możecie napotkać nowe twory, nowe rzeczy w nim, no bo to jest normalne. My ciągle coś wytwarzamy, zresztą nie tylko my.
Świat astralny składa się z bardzo wielu płaszczyzn. Są płaszczyzny energetyczne bardzo wysokie, wysokoenergetyczne, do złudzenia przypominające bądź dające wrażenie, że tak powiem, na przykład stanów oświeceniowych, choć to nie są stany oświeceniowe, bo świat astralny jest tylko światem astralnym, niczym więcej. Tym niemniej górne płaszczyzny świata astralnego są bardzo miłe, przyjemne, składają się z dosyć fajnych wibracji, takich przyjemnych, rozkosznych, takich bardzo też w pewien sposób uduchowionych. W związku z tym ta płaszczyzna jest, ta płaszczyzna jest bardzo miła i przyjemna. W związku z tym tutaj jakby jest najmniej problemów, jeżeli o nią chodzi. Potem są coraz niższe te płaszczyzny. Co to znaczy niższe? Po prostu składające się z niższych wibracji, cięższych. Potem są cięższe, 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 aż w końcu dochodzimy do dolnej części świata astralnego. Dolna część świata astralnego składa się z najcięższych wibracji. Są to najczęściej wibracje oparte na nienawiści, nienawistno-pochodne. Są tam też ślepie dzikie żądze, na przykład żądza mordu, czy żądza, że tak powiem, niszczenia wywodzi się ze świata, że tak powiem, najniższego w astralu i, że tak powiem, no, to są najniższe wibracje, które, które, które tam funkcjonują. Oczywiście, co to jest za świat, no nie życzę, nie życzę tam nikomu trafić z różnych powodów, czy się podłączyć pod tą część świata astralnego, dlatego że no, jeżeli miałbym to jakoś porównać, no to jeżeli weźmiemy sobie przedchrześcijańskie wyobrażenia o światach podziemnych, na przykład o Hadesie, albo chrześcijańskie wyobrażenia o, o piekle, no to, to to jest właśnie, bym powiedział, że to jest ten świat właśnie bardzo niskiego, najniższej, najniższego świata, najniższej części świata astralnego. To jest właśnie piekło, jeżeli można to w przenośni tak nazwać, ale nazywam to w przenośni, bo, bo no, chodzi mi o skojarzenie, że tak to funkcjonuje. W świecie astralnym jest pełno istot różnego rodzaju. Zaczniemy sobie od najprostszych, czyli my. Ktoś z uczestników online ma włączony mikrofon. Proszę, powyłączajcie mikrofony, bo tutaj szumy słychać, dobrze?
Okej, dziękuję. Każda istota, która umiera, na przykład człowiek, po śmierci przenosi się do świata astralnego. Funkcjonuje w świecie astralnym, czyli w świecie emocjonalnych wyobrażeń. Moment śmierci jest to moment, w którym pęka nić Akai. Nić Akai jest to nić, która trzyma wszystkie siedem ciał energetycznych, jak, wszystkie siedem ciał, jakie mamy, trzyma w całości. To dlatego czasem jest tak, że na przykład ktoś w nocy śpi, yy, no ma tendencję na przykład do wędrówek astralnych, gdzieś tam wędruje, nie wiadomo gdzie, czasem bliżej, czasem dalej, ale moment, kiedy się budzi, to jest właśnie ten moment, gdzie nić Akai z powrotem yy, przywołuje wszystko do porządku, na swoje miejsce, no i potem sobie budzimy się, funkcjonujemy i tak dalej. Moment śmierci to jest moment, w którym ta nić pęka, czyli nie ma tego czynnika łączącego wszystkie ciała. No i przede wszystkim no, odłączamy się od ciała, ciała materialnego. No i teraz ludzie, którzy to rozumieją, no już wiedzą, że to jest, skończyło się, nie? Z tym ciałem, jak to mówią Czesi, to są już nevrati. No ale nie wszyscy to rozumieją. Niektórzy się jeszcze strasznie długo kręcą koło swoich ciał w nadziei, że może coś z tego jeszcze będzie. No ale to już jest inna historia. Przechodzimy do świata astralnego. Co to oznacza? Że zaczynamy widzieć po śmierci wszystko z jego poziomu. Świat astralny jest specyficzny, dlatego że w świecie astralnym komunikacja jest możliwa, ale ona jest inna. Ona nie jest słowna, tak jak w świecie materialnym. Tam nie ma wypowiadanych słów. Głównie tam działa telepatia emocjonalna. To jest tak, że pewne komunikaty przesyła się w pewien sposób uczuciowo. To jest tak, że jak ktoś chce nam coś przekazać, to napływa do nas odpowiednie uczucie, które jakby tworzy w naszym umyśle obraz tego, co, co powiedzmy sobie ta osoba chce nam przekazać. Przychodzi zrozumienie tego, co ta istota chce nam przekazać i w astralu w ten sposób się komunikujemy. Nie ma tam słów wypowiadanych, nie ma tam takiej werbalności, jaką znamy ze świata materialnego. Nie ma, no bo nie ma ciała fizycznego, więc nie ma, nie wiem, strun głosowych, które by przemawiały. To wszystko znika. Tego tam nie ma po prostu. Ale jest to świat silnie rozwiniętych struktur emocjonalnych, w związku z tym telepatyczne przekazy, takie właśnie emocjonalno-uczuciowe, są tam na porządku dziennym. Przychodzi tam zrozumienie na poziomie uczuć po prostu. Jak chcemy coś przekazać, bądź chcą nam coś przekazać, no to przychodzi zrozumienie na poziomie uczuć. Pojawiają się odpowiednie uczucia, które dają nam pełne zrozumienie tego, co, co ma do nas tutaj, co ma do nas przyjść.
I teraz tak, no taki zmarły jak gdyby postrzega sobie świat z poziomu astralnego. Co to znaczy? Widzi emocje. Widzi emocje i widzi intencje emocjonalne. I tu się zaczyna zabawa. Bo na przykład, no załóżmy sobie, na pogrzebach czasem jest, nie, coś takiego, że jak taka osoba umrze, jest sobie rodzina toksyczna, ktoś tam umarł, na pogrzebach wielkie lamenty, o Boże, jak nam brakuje tej osoby, nie? A w duchu hi, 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 ha, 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 fajnie, że sobie poszedł, nie? Niech idzie w cholerę, mająteczek się przyda, hi, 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 ha, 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 nie? Tylko że on to z poziomu astralnego widzi, bo on widzi te uczucia, te energie emocjonalne. No i bywa, że niektórzy jeszcze na tym etapie podejmą sobie jakieś decyzje na przyszłe wcielenie. Na zasadzie ja ci kuźwa pokażę, jak się spotkamy, nie? Ale to już, to już jest inna bajka, inna historia. W każdym razie widzimy tam intencje emocjonalne, w związku z tym to, że ktoś na przykład na pogrzebie odgrywa wielką trag- tragikomedię, że ktoś odszedł, a w duchu czuje inaczej, no to muszę wam powiedzieć, że ten zmarły, patrząc z pozycji astralnej, widzi te wszystkie emocje bez najmniejszego problemu, bez zająknięcia. Tak jak teraz widzicie tu kolory. On to widzi po prostu, on to czuje, on ma odbiór tych emocji i ich zrozumienia, bo tak w astralu jest, że jest odbiór tych emocji i zrozumienia ich intencji. W związku z tym on doskonale wie, czuje, zna wasze zamiary, wszystko wie. Nawet lepiej jak za życia. Bo za życia w materii idzie pewne rzeczy spróbować ukryć, tam się nie da. Tam wszystko jest widoczne jak na dłoni, w związku z tym wszystko jest tutaj jasne. Oczywiście zmarły, tak jak zawsze wam mówię, do czterdziestu dni mniej więcej jest taki okres, gdzie zmarły będzie bardzo blisko świata żywych, bardzo blisko świata materii. Dlaczego? Ponieważ jest dobrze naładowany energią eteryczną jeszcze. W astralu nie wytwarza się eterycznej